Ahoj, wilki morskie, z tej strony Atharendil. W 11. odcinku serii zagrajmy w Nightmares from the Deep Wyspa Czaszki. Kontynuujemy przygodę, choć wydaje mi się, że może to być ostatni odcinek głównej przygody. W końcu w dodatkach jest też przygoda dodatkowa. Mamy w inwentarzu ostatni dublon z tych 12, do których nawet jest przypisane zadanie. Wszystko prawie jest zrealizowane, 12 dublonów zostaje oraz uratuj córkę. Jako że Remington się trochę opamiętał, to mamy mu teraz pomóc. No i idziemy do jego kajuty. Nie wiem tylko, do czego będzie mistyczna perła. Wkrótce się okaże. Remington nawiązał kontakt z Mary, która mu wytłumaczyła, że źle robi. No i mamy to jakoś zakończyć, prawda?
Do you have a coin for me?
Czy masz dla mnie ostatnią monetę, ostatni dublon? Jasne, że tak. Jestem naprawdę bardzo ciekawy, co jest w tej skrzyni.
Meanwhile, as the centuries passed, the immortal Captain Remington lay at the bottom of the sea, broken-hearted, stripped of his enchanted weapons, and weighted down by shackles and corals. The only person who could make him happy was dead. The only thing which could redeem him, a gift for the bride, was still in the cursed chest on his galleon.
A więc to jest w skrzyni.
Remington grew weaker and weaker under the sea, waiting for a chance to set things right.
Zadanie wykonane, 12 dublonów. Co powiesz, kolego? 12 dublonów właśnie jest zrealizowane i...
You brought the doubloons, but have you found the pearl?
A perła to co, jakaś zapłata? Czy trzeba wsadzić tutaj, żeby można było wyciągnąć to coś, co trzyma Remingtona przy życiu, przy byciu nieśmiertelnym? O, to serce jego. Nie, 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 dziękuję, nie wezmę tego. <laughs> W inwentarzu serce Remingtona. No nieźle. O, i nie można do niego pójść. Nawet nic nie wytłumaczy, nic nie powie. Co jak co, ale do teraz nie wiem, o co chodzi z tymi, nie wiem, lampami, które można ruszać i nic z nimi się nie dzieje, tylko się kołyszą. Taki dodatek, tak, od twórców, że o, możecie trochę coś tam, interakcja ze statkiem, a tutaj cały czas animacja, że ktoś jest na pokładzie, ale Nie ma, no. <laughs> Serce. No nieźle. <laughs> Serce Remingtona powinno być podpisane, w końcu nie Mary. Nie powiecie czegoś fajnego?
Leave me alone. I'm trying to rest in peace.
Wysadziłam wrota, jasne. Remingtonie, gdzie ty jesteś? Czekasz z niecierpliwością na serce. Już nie będziesz nieśmiertelny. Remingtonie, gdzie jesteś? Do ołtarza teraz można podejść. Okej. Jest Remington, jest córka. Jego... Nie, to myślałem, że jego szabla, ale on ma przy sobie szablę. No dobra, niczego więcej nie mogę zrobić. Co się dzieje? Jeszcze nie Mam wsadzić tobie serce, <laughs> tak? Aha. Jego serce. Remington nie ma serca. Serce z kamienia. Ale czy tutaj jest coś? Nie, nie ma. W porządku, no. Skoro tak, nie masz serca, proszę bardzo. Uratuj córkę, zadanie wykonane. I to będzie koniec. Tak? Ostatnie zadanie, no to... Co się dzieje? Co ty robisz? A, dokonywał się ten jego czar? Ta czarna magia?
You were right. Thank you.
Siły witalne od córki do tej Mary. A gdzie ty odchodzisz? Co się dzieje? Kapelusz? A... Miałaś rację, dziękuję.
My dear, are you all right?
Mom, you saved me!
I always will.
<laughs> W końcu zobaczyliśmy chociaż rękę, dłoń naszej głównej bohaterki. I to wszystko, moi drodzy. Gdybym wiedział, to bym nie kończył 10. odcinka, tylko przedłużył o tych kilka minut, a tak? Widzicie. Kończymy. Zagrajmy w Nightmares from the Deep, Wyspa Czaszki, ale to główna historia, dodatkowa jeszcze przed nami. Zobaczymy co jak. No i w ramach tego tutaj zobaczmy, kto stworzył tę przygodówkę. Powiem wam, że mi się osobiście podobała. To pierwsza tego typu gra przygodowa, ukryte przedmioty, w którą zagrałem. Jestem pozytywnie zaskoczony. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podobało, o tak.
Te wszystkie scenerie, tła. Mechanika też. No i muzyka w tle. Testy. Tomasz Wittman. O, coś się mi zacięło przez chwilkę. Polska produkcja. Artifex Mundi, przypominam. Zajęło się Nightmares from the Deep, Wyspa Czaszki. Ale są też kontynuacje? Wiem, że jeszcze Koszmary z Głębin posiadają dwa inne tytuły. Coś z syrenami i chyba z tego co pamiętam, jak przeglądałem o tym informację, Davy Jones, właśnie o tym, o którym tutaj pokrótce słyszeliśmy. Ciekawy jestem. Może kontynuacja będzie kiedyś. Zobaczymy. Poznaliśmy tutaj historię Henry'ego Remingtona i jego ukochanej, czyli Mary. Rozwiązaliśmy sytuację. Miał tyle sposobności, żeby powstrzymać matkę i dokonać tego, czego chciał, ale gdyby mu się udało przenieść siły witalne z naszej córki do Mary i ta by powstała i mu wygarnęła, że źle zrobiłeś, to ciekaw jestem, czy byłby z tego powodu zadowolony. Ja dobrze widziałem? To było Szara Eminencja? Nightmares from the Deep, Wyspa Czaszki. A co, jeszcze raz? Od początku? Dobra jest. Zostały dodatki. A w dodatkach dodatkowa przygoda, sceny z ukrytymi obiektami, tapety, filmy, grafiki. Nie będę zaczynał dodatkowej przygody w tym odcinku. Wiem, że jest krótki, no ale to zakończenie, no. Tak wyszło. Bywa. Zobaczmy, co jest w grafikach. Na to poświęćmy. Koncept graficzny. Czy można jakoś przesuwać? Nie. I te wszystkie obrazy powstały, żeby dać jakiś zarys, tak? Do mechaniki tej gry. I tak miała wyglądać ta matka? Z tego co widzimy, krótkie włosy, czarne. Tutaj ten jeden z załogantów Remingtona. Nieźle. Fajnie to wygląda. Czyżby twórcy na początku chcieli, żeby to była gra z perspektywy trzeciej osoby? A nie z oczu, czyli z perspektywy pierwszej osoby, no bo widzimy tutaj postać tej matki, tak? Tak samo tutaj idąca z lampą. Miało być trochę inaczej, czyżby? Tutaj związana córka Remington ze swoim diabelskim naszyjnikiem, jego załoganci. Niewielu ich spotkaliśmy w grze.
Wypływający statek widmo z muzeum podczas sztormu. Naprawdę piękne obrazy. Piękne motywy graficzne. Wyspa Czaszki dopływa statek widmo. Super. Wow. Czy tak miało być? Czy miała być jakaś scena, gdzie walczymy z załogantami Remingtona, który ucieka? To by było w miarę w porządku. Remington za każdym razem uciekał od nas. Zamiast powstrzymać, nie wiem, zlikwidować lub takim swoim czarem jakimś uspać, tak jak z córką postąpił. Mógł łatwo się pozbyć, a jednak nie. Remington. To ona za nami ciągle idzie, powstrzymajcie ją. Nieprzyjemny. Tutaj voodoo. Nieźle. Możemy iść dalej? Nie, nie ma. Jest strzałka. Filmy są. Ale filmy to widzieliśmy chyba wszystkie. Tutaj serce Remingtona. A może nie wszystkie. Zaraz tutaj jeszcze więcej filmów. A jeżeli chodzi o grafikę, to nie było. Nie, nie ma tutaj strzałki żadnej. No to może tapety jeszcze zobaczmy. Można wziąć sobie na pulpit, jeżeli ktoś naprawdę ubóstwia Nightmares from the Deep. Wyspa Czaszki. Kajuta kapitana. To te wszystkie tła, które odwiedziliśmy. Krypta Mary. Wyspa Czaszki. Na statku będąc w kierunku molo idąc, a tutaj, no tak. Różne rozdzielczości też są. Nie ma innej strzałki? Nie ma. Sceny z ukrytymi obiektami. Oczodół, infirmeria, kambuz, amunicja. Czyli to wszystkie? Warsztat voodoo, wzgórze. Zaraz, ale możliwe, że tutaj są też takie, które mają być w dodatkowej tej przygodzie, więc nie będę ich odpalał. Nie. I jeżeli chodzi o filmy, to tak samo. Może później obejrzymy. Czemu nie? To są też te kawałki historii, które usłyszeliśmy w kajucie kapitana. Tutaj nasza córka jest. Mieliśmy może ją spotkać, pogadać, jakiś wodospad, nie wiem. W każdym razie dodatkowa przygoda będzie w kolejnym odcinku. A teraz się z wami żegnam. Zastanawiam się tylko... Nie. Będę w kolejności tej, co jest, czyli 12 odcinek i 13 to będzie dodatkowa przygoda. A jak wam się podobała ta gra? Główna przygoda Nightmares from the Deep Wyspa Czaszki.
Po obejrzeniu zagralibyście sami, czy jednak już po obejrzeniu traciłoby to na wartości? No, a tutaj o. Interakcja. Ach, ci twórcy dają nam takie możliwości szerokie. Dobra. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.